Odkryłem układy policyjne w Francji po sześciu latach. Arabia Saudyjska opłaca prokuraturę Francji i policję. Araby opłacają policję. Polskich Francuzików we Francji weszli układem w Polskę. Skurwysyny dogadali się z polską policją i odjebali Smoleńsk. Podstawili w polskie więzienia ekipa Trzaskowskiego, mafia policyjna podstawiła w Polskę więzienia, Warszawę, Koszalin, Czarne, polskich Francuzów, opłacają prokuraturę, policję w Polsce i kryją morderstwa, nie wpisują w Koszalinie, ile jest zgonów w więzieniu, tylko wpisują miasto Koszalin, tak kryją, ile zgonów w areszcie śledczym w Koszalinie, opłacają prokuraturę i policję. Pan Mnich, akcja C B S-ów w Świdwinie, oni mnie obserwowali. Ci, co, y, co policjant się powiesił, akcja w Świdwinie.